Niektórzy uważają, że nasilone objawy pozabezpiecznych stylów przywiązania mogą ujmować zaburzenia osobowości. Jak to się dzieje? Mamy bardzo, ale to bardzo nasilony styl lękowo-ambiwalentny. Ciągłe dążenie do bliskości, jednoczesne poczucie, że na tą bliskość się nie zasługuje. Wysokie nasilenie tego stylu przywiązania może korelować z zaburzeniami osobowości borderline lub z zaburzeniami osobowości zależnej. Różnicą tutaj jest reakcja na poczucie niezasługiwania bliskości i na odrzucenie, na uczucie nieotrzymania tej bliskości i na uczucie nie wypełnienia celu, jakim jest zaspokojenie potrzeb związanych z tą bliskością. Reakcja na niezaspokojenie potrzeb może być albo wroga, albo bierna. Mary Ainsworth wydzieliła w ambiwalentnym stylu przywiązania dzieci, które reagują na brak zaspokojenia potrzeb złością lub biernością. Jak ma to się do zaburzeń osobowości? W przypadku niezaspokojenia potrzeb, w przypadku odrzucenia, osoby z zaburzeniem osobowości borderline często reagują lękiem i następuje zmiana, dysocjacja i przejście w psychopatyczny stan self, konkretniej psychopatyczny pierwszego stopnia stan self, który i wtedy zaczynają się szantaże emocjonalne, groźby samobójcze, wybuchy złości, impulsywności, tak zwany acting out.
Wszystko to ma na celu zmuszenie drugiej osoby do tego, by zaspokoiła potrzeby. A gdy mamy ambiwalentny styl przywiązania i reakcję bierności, osoba z osobowością zależną zostaje porzucona, kompletnie się rozpada, nie wie, co ze sobą zrobić, nie potrafi absolutnie sobie poradzić, ktoś inny za nią musi robić rzeczy, pomagać jej ze wszystkim, pomagać jej ze znalezieniem pracy na przykład. Także te dwie reakcje na porzucenie w ekstremum przypominają już zachowania adekwatne do przypadku reakcji biernością zaburzenia osobowości zależnej, a w przypadku reakcji złością do zaburzenia osobowości borderline. Podobnie w przypadku unikowego stylu przywiązania i jego powiązań z narcyzmem. Są pewne badania, które zacytuję je, postaram się, zacytuję je w opisie filmu. Są pewne badania, które wskazują na związek tego stylu przywiązania z narcystycznym zaburzeniem osobowości. Dlaczego? Brak otwartości, brak bliskości emocjonalnej, chłód emocjonalny, całkowite zamknięcie emocjonalne i reakcje złością i odrzucaniem drugiej osoby na wszelkie próby nawiązania emocjonalnej bliskości. W ekstremum może to przypominać narcystyczne zaburzenie osobowości. Różnica jest taka, że osoby z unikającym stylem przywiązania lub w tej innej teorii unikająco odrzucającym boją się bliskości, boją się otwartości, a w przypadku osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości lęk jest przed zrujnowaniem fantazji o wyidealizowanym, wspaniałym self. Osoby z unikowym stylem przywiązania, z unikająco odrzucającym w tej innej teorii, W teorii właśnie mają potencjał i prawdopodobnie umieją sami swoje emocje analizować, sami mieć wgląd w siebie. A w przypadku osoby narcystycznej, osoby z narcystycznym zaburzeniem osobowości, ten wgląd jest lub może być bardzo ograniczony. Jednak widać powiązanie między tym a tym. I koło relacji, to w jaki sposób relacja przebiega i poszczególne jej etapy bardzo przypominają siebie nawzajem w przypadku związku czy relacji bliskiej z osobą z narcystycznym zaburzeniem osobowości, jak i z unikowym lub unikowo odrzucającym inaczej stylem przywiązania. Inne badania wskazują również na to, że zaburzenia osobowości borderline oraz narcystyczne zaburzenia osobowości są związane z po prostu pozabezpiecznymi stylami przywiązania i nie zawsze z jakimś konkretnym. Podobnie w przypadku antyspołecznego zaburzenia osobowości. Trzeba również pamiętać, że tutaj w przypadku antyspołecznego zaburzenia osobowości najczęściej wyróżnia się styl zdezorganizowany. Jednak trzeba pamiętać, że style przywiązania zaburzenia osobowości mają jakiś związek ze sobą, jednak nie jest on jasny. No dobra. No teraz przechodzimy do drugiej części filmiku. Acting out. Mortyfikacja borderline. Co to jest? Mortyfikacja borderline, jak w ogóle mortyfikacja w tych wszystkich zaburzeniach osobowości związki B i ogólnie zaburzeniach osobowości, to sytuacja, w której potrzeby danej jednostki, osoby zaburzonej, nie są absolutnie przez dłuższy czas spełniane, kiedy ta jednostka zaburzona nie jest w stanie przez jakiś dłuższy czas spełnić swoich potrzeb i zaczyna w wyniku tego zachowywać się w inny sposób niż zazwyczaj. Reaguje na mortyfikację. Mortyfikacja, innymi słowy, to utracenie czegoś, co wcześniej jednostka zaburzona miała, strata jakiejś na przykład osoby, która spełniała te potrzeby. W przypadku psychopatii lub inaczej antyspołecznego zaburzenia osobowości, mortyfikacja to nie osiągnięcie własnych celów, nie osiągnięcie celu, którego się zamierza, który był zamierzony. No dobra. Mortyfikacja w przypadku borderline. No to co? Co to jest? W przypadku, kiedy osoba z zaburzeniem osobowości borderline nie jest w stanie na przykład rzucił ją partner. Zaczyna się dekompensacja. W odpowiedzi na mortyfikację osoba z zaburzeniem osobowości borderline przechodzi w stan silnych dysocjacji, stan całkowitej dekompensacji, stan całkowitego rozregulowania emocjonalnego i często jest w stanie obniżyć swoje standardy. Radykalnie zmniejsza się poczucie subiektywnej samooceny oraz poczucie zaradności i pewności siebie. Jednostka zaburzona jest w stanie spać z wieloma partnerami lub jest w stanie obniżyć swoje standardy względem na przykład wyglądu bądź cech partnera w celu po prostu uzyskania jakiejkolwiek bliskości emocjonalnej, w celu uzyskania jakiejkolwiek regulacji emocjonalnej. W przypadku, gdy jest osoba zaburzona, jak przeciwdziałać mortyfikacji?
Pojęcie ja idealnego. Ja idealne jest to jakaś wizja nas, do której dążymy, do którą chcielibyśmy być. Taki ktoś, kim chcielibyśmy być. Jakaś takie w głowie wyróżnienie tego, kim ktoś chciałby być. Taka wizja siebie. W przypadku zaburzenia osobowości borderline ja idealny może pełnić bardzo ratowniczą funkcję. Funkcję pewnej kotwicy, gdy nie wie się, kim jest. Niech osoba zaburzona dąży do ja idealnego. Wypisanie sobie wartości, zaprojektowanie siebie, idealnego siebie, którym chciałbym, chciałabym być, jest bardzo pomocne. Dążenie do spójności w tym wszystkim i dążenie do pełnienia takiej właśnie roli umożliwia pewien rodzaj, jakby to powiedzieć, jakiegoś zakotwiczenia w rzeczywistości i może być bardzo pomocne. Regulacja emocji poprzez uświadomienie sobie momentów, w których osoba zaburzona dawała radę, poprzez uświadomienie sobie momentów, w których osoba zaburzona dawała sobie radę sama, bez pomocy partnera, partnerki lub rodziców, opiekunów. Kiedy robiła coś dobrze, kiedy jej się coś udawało i skupienie się na robienie tego w porównaniu z wypełnianiem tej wizji siebie może być bardzo, ale to bardzo pomocne i może zapewnić jakieś zespojenie osobowości. To by było na tyle.